Wystawa Państwo wojny, pracy z kolekcji Galerii Wymiany, jest próbą przyjrzenia się sztuce prywatnej, czyli zjawisku, które zafunkcjonowało w początkach lat 80. w Polsce Ludowej. Wówczas w wyniku przemian społeczno-politycznych i swego rodzaju, co też było konsekwencją tych przemian, bojkotu oficjalnych form życia artystycznego, w wielu środowiskach artystycznych w Polsce zrodził się postulat chęci stworzenia niezależnych miejsc sztuki, gdzie w sposób wolny i niezależny można byłoby funkcjonować. Ten ruch szczególnie silnie zaistniał w środowisku łódzkim. Wówczas powstaje wiele prywatnych miejsc, prywatnych galerii, które mieściły się w mieszkaniach, w pracowniach artystów, gdzie odbywały się wystawy, pokazy, całe festiwale artystyczne, gdzie własnym sumptem, poza oficjalnym obiegiem, poza cenzurą, wydawano publikacje na temat sztuki, gdzie po prostu również można było się spotkać. Na tym tle Galeria Wymiany, założona w 1978 roku przez Józefa Robakowskiego i Małgorzatę Potocką w ich mieszkaniu mieszczącym się na 9. piętrze jednego z wieżowców w Łodzi, stała się bardzo ważnym i istotnym miejscem. I to zarówno jako miejsce, które uczestniczyło bardzo aktywnie w tych wydarzeniach, ale również jako miejsce, które inicjowało wiele z tych wydarzeń, ale również jako miejsce, które od początku swojego funkcjonowania w sposób świadomy dokumentowało i archiwizowało wiele wydarzeń, wiele faktów, które miało miejsce wówczas, stając się takim rodzajem żywego archiwum, żywej galerii, miejscem, które przyjęło taką formę aktywnego źródła badawczego, interesującego i frapującego w zasadzie do dnia dzisiejszego. Dlatego też wystawa Państwo wojny jest próbą uchwycenia tego momentu rodzenia się sztuki prywatnej i zanalizowania jej właśnie na przykładzie Galerii Wymiany.